Poczekajcie.
The following experiment is dangerous.
Następny eksperyment jest niebezpieczny.
For your safety and the protection of those around you, do not try this at home.
Ze względu na bezpieczeństwo wasze i waszych bliskich nie próbujcie robić tego w domu.
No, really, don't.
Pamiętajcie. Fasolka w puszce. Nie jest groźna, dopóki nie wyląduje w mikrofalówce. Puszka rozgrzewa się. Ponieważ jest szczelna, gazy nie mają gdzie uciec. A wszyscy wiemy, jak niebezpieczne są gazy fasolowe. Im dłużej puszka jest w kuchence, tym bardziej się nagrzewa. Zawartość coraz bardziej puchnie, aż do momentu, gdy ciśnienie staje się zbyt duże i puszka wybucha. Całkiem niezły wybuch, jak na małą puszkę fasolki. Siła eksplozji wysadziła drzwiczki i rozrzuciła po okolicy strzępy kuchenki, która zakończyła swój żywot. Przeprowadzamy te eksperymenty po to, żebyście wy już nie musieli. Nie próbujcie tego w domu.